Sławomir pyta, pewnie dużo już tu się mówiło, ale dopiero poznałem stronę. Ciekawią mnie podstawy związane z poziomami Fibonacciego. Wczoraj zainstalowałem AmiBrokera. Wydaje mi się, że dostępna tam możliwość tworzenia A T związanej z poziomami Fibo może być bardzo pożyteczna, gdyż jak widzę, chyba wiele osób się kieruje tą analizą. Pozdrawiam serdecznie. Tak jest, faktycznie w AmiBrokerze pewien wybór narzędzi do Fibonacciego. Na dodatek wszystkie one są konfigurowalne, jeżeli chodzi o poziomy. Można linie włączać, wyłączać, można zmieniać im swobodnie kolory, żeby zachować jak największą czytelność wykresu. Natomiast generalnie z mojego punktu widzenia metody Fibonacciego są nietestowalne albo bardzo słabo testowalne, bo z pewnością też tutaj się przymierzę kiedyś do pokazywania, jak testować metody Fibonacciego, a może nawet kiedyś bym się pokusił na falę Elliotta, ale nie są to sposoby proste i przede wszystkim i tak zazwyczaj będzie to wyglądało inaczej, niż jakbyście sami usiedli przed wykresem i narysowali. Komputer zrobi to najczęściej w trochę odmienny sposób, nie do końca dla Was intuicyjny. Yy, Także potwierdzam, jak najbardziej. W ogóle ludzie z doświadczenia wiem, z rozmów z inwestorami, z kontaktów z inwestorami, wiem, że ludzie lubią bardzo tego typu rzeczy, jak poziomy Fibonacciego na przykład. To jest raz. Dwa, w AmiBrokerze są jak, naj, jak najbardziej bardzo sprawne narzędzia do tego, gdzie można zadbać o wysoką czytelność wykresów. A trzy, jest to nietestowalne, a ponieważ y, tutaj staram się zajmować teoriami i metodami giełdowymi, które daje się w jakiś sposób przetestować, albo przynajmniej pokazuje, jak można próbować podejść do danej techniki inwestycyjnej, to nie wiem, czy zajmę się tym tak szybko, jeśli chodzi właśnie o poziomy Fibonacciego. Chociaż z drugiej strony pewne możliwości przetestowania tego są i może się kiedyś pokuszę, skoro już ruszyłem chociażby okienka Karolana, które też się zasadzają na wyznaczaniu szczytów i dołków, to może jednak w pewnym momencie się zdecyduję również na jakieś przedstawienie zniesień Fibonacciego, a w sumie naturalną konsekwencją wtedy tego byłoby pójście dalej, czyli może jakieś przyłożenie się do fal Elliotta. Ale zobaczymy, nie chcę nic w tym momencie obiecywać.